Cześć, dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony, sparring partner kropka p l. Słuchajcie, dzisiaj chyba najładniejsze miejsce, w których nagrywałem, Pola Mokotowskie, a ze mną Mateusz Dyniewicz, siemanku.
Cześć wszystkim, witam.
E, Mateusz, ty to niedaleko mieszkasz, nie? Często tu bywasz?
E, tak, tak, czasami sobie tutaj biegam albo chodzę na spacery.
Kurczę, strasznie fajnie, dawno nie byłem na Polach Mokotowskich, co prawda e, tam mamy jakiś remont i dzieją się rzeczy, co tu będzie?
E, no chyba wymieniają taki stawik tutaj. Nie wiem do końca.
Ło. Ej, no to fajna miejscowa. I pieski chodzą i może zaraz wypijemy kawkę nawet jeszcze po tym nagraniu, będzie cudownie. Właśnie idzie jakiś pies do nas. Myślisz, że nas zaatakuje?
Nie wiem, zobaczymy.
<laughs> Jakbyś miał parówki w kieszeni, to może by się udało. No dobra, Mateusz, konkrety. Eee, już za parę dni wlatujesz do Japonii na Mistrzostwa Świata Open Shinkyokushin dwa tysiące dwudziesty trzeci. Powiedz, jakie masz myśli w głowie, w głowie na dzień dzisiejszy?
Na dzień dzisiejszy no to jest trochę ten stresik już taki startowy, ale też taka fascynacja jest, że to już jest tak blisko. Jednak cztery miesiące w sumie tylko to było w głowie. I już jest taka fascynacja, emocje już zaczynają się takie typowo startowe. No i zobaczymy, jak to będzie.
Powiedziałeś mi przed chwilą, że w sumie jesteś sam w domu, bo twoja ekipa kibiców, łącznie z rodzicami i resztą rodziny już poleciała na, do Japonii, a ty się zdecydowałeś zostać sam. Powiedz, dlaczego tak jest?
No już w sumie wszyscy pojechali, moi rodzice, wujek, babcia, a ja stwierdziłem, że zostanę, żeby pojechać z Shihanem i Maćkiem, żeby tak, tak się wyłączyć jakby, że nie na wycieczkę, tylko na, na zawody.
No właśnie, powiedziałeś, że poleciał już wujek, wujek Marek, chciałem powiedzieć, to o niego chodzi, e, czyli gość, który jednak też będzie się bił na tych mistrzostwach świata. Powiedz mi, czy to wsparcie właśnie takie, że jednak lecisz z Markiem, e, jakby czujesz i że jednak część, pewnie większość przygotowań robiliście razem, to jest coś, co jeszcze bardziej ci napędza do działania na te Mistrzostwa Świata?
No w sumie tak wzajemnie się napędzaliśmy, że były jakieś spotkania rodzinne, a my tak o tym gadaliśmy, tak się wzajemnie napędzaliśmy. Bardzo fajne to było.
Generalnie z Bielańskiego lecicie dużą ekipą, bo na te Mistrzostwa Świata zakwalifikowało się aż czterech zawodników. Czy to jest, powiedz w twojej opinii, no bo cztery osoby to już, to już tłok, nie? Było z kim trenować na sali i mieliście wspólny cel. To też było w jakiś sposób takie na, nakręcające, że jesteście dużą ekipą, że udało wam się wszystkim i że no jedziecie tam walczyć razem, jesteście teamem.
Mm, no właśnie było to dosyć fajne, że tak trenowaliśmy taką dużą ekipą. Jeszcze trenował z nami Kuba Tęcza, trochę z Liponu był z nami na obozach. Teraz Grzegorz jeszcze był, Kędzierski. Więc tam no, dużo było tych sparring partnerów fajnych. No i było takie wzajemne nakręcanie się. Bardzo fajne.
Mateusz, droga do tej kwalifikacji, jak twoja wyglądała?
Mm, no był turniej kwalifikacyjny, w którym stoczyłem pięć walk.
I pięć walk wygrałem i, i dlatego jadę.
No tak, no ale też zauważmy, że ty jesteś zawodnikiem kategorii sześćdziesiąt pięć kilo i te kwalifikacje to nie było tak, że się biłeś z takimi e, e, zawodnikami w twojej wadze, tylko jednak to byli duzi zawodnicy, nie?
Ha. No, każdy był tam większy, o, cięższy o piętnaście kilo, około nieraz, no tak plus minus piętnaście kilo. Było różnice między mną a przeciwnikami.
Ostatnia walka, pamiętam z Artemem, tylko rzeczywiście była taka, że chyba przez wagę wygrałeś, tak?
Tak, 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 przez wagę.
No, przez wagę Artem jest jednak dwa razy większym gościem niż ty. E, Mateusz, mm, czy te przygotowania przebiegły tak, jak chciałeś i mniej więcej, może tak jak chciałeś, to jest złe sformułowanie, czy tak jak sobie wyobrażałeś, to tak przebiegły?
Myślę, że tak. Czy były na pewno trochę inne te przygotowania niż wszystkie? Dużo aspektów było takich, na przykład no były to tylko wakacje i mogłem tylko tak naprawdę trenować. Nie było żadnej szkoły, ani już właśnie po maturze byłem, więc mogłem jakby skupić się tylko na przygotowaniach. No i w sumie na pewno były inne, były na pewno bardzo ciężkie. No i pierwszy raz jakby od niedawna mam właśnie dziewczynę, więc to też na pewno pewnie no coś innego było, jakby inny, inny aspekt. No, no i tyle w sumie.
A dziewczyna dopingowała i trzymała kciuki, czy jednak mówiła, nie spędzasz ze mną czasu, proszę, przyjedź, czy jednak mówiła, słuchaj, idź na trening, zrób to, co trzeba?
Mówiła iść na trening, zrób to co trzeba. I tak wspierała mnie też właśnie, gotowała mi, więc, więc, więc fajnie.
O. Idealnie, no to w takim razie już teraz wygrała wszystko. Będziesz teraz mówił o niej tylko dobrze, pamiętaj. Um, Mateusz, kiedy wylatujesz? Bo, bo powiedzieliśmy, że rzeczywiście za kilka dni wylatujesz tylko z Maćkiem i z Shihanem, więc powiedz, kiedy wylatujesz?
Wlatuję w niedzielę o siedemnastej.
No dobrze. Jak myślisz, będzie przebiegać dla ciebie to, to, to ta aklimatyzacja? No bo wiesz, jednak jest przesunięcie czasowe, ten jetlag może się pojawić. Czy masz na to jakiś genialny plan, jak to przezwyciężyć, jak przejść te wszystkie rzeczy?
Czy generalnie będę w poniedziałek, więc w sumie do zawodów będzie jeszcze cztery pięć dni, więc tak myślę, że będzie idealny czas, żeby tak się jakby w, te, w ten japoński czas dobrze wbić. Hmm, czy jakiś konkretny sposób mam? W sumie nie mam, nie. Tylko tak, żeby przyjechać i spróbować się o tej tam dwudziestej drugiej czasu lokalnego położyć i już zasnąć.
Rozmawialiśmy z Oliwią Kurzątkowską. Oliwia powiedziała, że ich Shihan ma jakiś tajny sposób na, na jetlag, także musisz tam zagadać, może to się uda coś wyciągnąć ten jetlag.
Ja te, te, takie te suplementy to mi wujek na razie wybił z głowy, więc na razie naturalnie tylko.
Tam.
Wujka trzeba się szukać, słuchać. No dobra, Mateusz, jakbyśmy jeszcze chwilkę o tej pierwszej walce, która jest przed tobą. Ja zasadniczo mam pytania, które zadaję właściwie wszystkim, no bo wszyscy znacie swoich przeciwników. To jest coś, co jakby normalnie na turniejach się nie zdarza. Losowanie było już dawno, nie tak, że losują dzień wcześniej przed turniejem, tylko znasz swojego przeciwnika, wiesz, czego się spodziewać. No i znowu, czy ułożyłeś jakiś super plan na pokonanie tego przeciwnika, na przejście pierwszej walki i ewentualnie kolejnych, czy idziesz się bić i idziesz na spontan?
Znaczy obejrzałem dwie walki tego, mam w pierwszej walce mam e, zawodnika ze Szwecji. Obejrzałem jego dwie walki bodajże, bo więcej nie znalazłem. No i jest troszkę większy ode mnie. No, na żywioł pewnie pójdę, znając życie. Tak pójdę po prostu na żywioł. Wiadomo, jakaś taktyka jest, ale, ale wszystko się będzie dziać na macie.
No dobrze, a kolejni zawodnicy, tam zaglądałeś w głąb tej drabinki? Mniej więcej wiesz, kto cię czeka w drugiej, trzeciej i tak dalej?
Jeśli bym wygrał pierwszą walkę i blisko mnie jakby jest Salahat Hasanow. Dosyć dobry zawodnik, ale, ale myślę, no myślę o nim też, oglądam jego walki, myślę, jak mogę tam sobie coś tam zdziałać.
Kilka jego walk jest na pewno u nas na kanale, tak mi się wydaje, że, że tam coś znajdziesz, jakiś materiał na niego. No ja ci na pewno życzę, żebyś do tej drugiej walki doszedł i żeby tam ten, ten Hasanow był też może rozbity. Czy mniej więcej orientowałeś się, jak wyglądają zawodnicy wagowo na ten turniej? Czy rzeczywiście znajdziesz takich zawodników, którzy są blisko twojej wagi, czy raczej nie?
Jest tam, znaczy tak nie patrzyłem, ale wiem, że jest tam kilku Japończyków chyba, takich lżejszych. Na pewno, znaczy na pewno są tacy, tacy mojej wagi, nawet są mniejsi, więc nie jest, nie jest najgorzej.
Mhm. Mateusz, abstrahując od tych walk na turnieju, na co najbardziej czekasz w Japonii? Co chcesz zobaczyć? Może coś zjeść, coś dotknąć?
No, najbardziej czekam na te zawody, żeby one już tak się odbyły, bo już cztery miesiące tylko o tym myślę. I żeby to się odbyło i poczuć to wszystko, zobaczyć jak to, jak to jest na takim wielkim turnieju. W dwa tysiące dziewiętnastym jakby byłem, ale tylko oglądałem te zawody. Mhm. Więc teraz mam, mam okazję startować, więc na pewno będzie to fajne przeżycie.
To na pewno. Mateusz, w takim razie, no cóż, ja życzę powodzenia i mam nadzieję, że rzeczywiście wszyscy, wszyscy, w ogóle wszyscy wygracie ten turniej. A przede wszystkim spełnicie jakieś swoje cele, bo to jest chyba najważniejsze w tym turnieju. No i że będziecie się dobrze bawić, że ty się będziesz dobrze bawił i że pokażesz, że jak się waży te sześćdziesiąt, to właśnie ile ważysz?
Teraz dawno się nie ważyłem, ale tak około siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilo około.
Czyli przymasowany.
Troszkę.
No więc jak pokażesz, że ten siedemdziesięciokilowy gość może naprawdę namieszać w tej wersji Open i tego ci życzę.
A jednocześnie Mateusz pewnie potwierdzi, wspierajcie zbiórkę Mateusza z Okiem Sportowca, on wam zrelacjonuje ten turniej, a to jest naprawdę, na pewno będzie fajny materiał, także dorzućcie tam od siebie jakieś parę groszy, tak żeby Mateuszowi udał się wyjazd do Japonii. Potwierdzasz?
Tak, tak, potwierdzam.
Także Mateusz, dzięki, powodzenia.
Dziękuję. Jeszcze mogę szybko podziękować?
No dawaj.
Dobra, to dziękuję wszystkim, całej mojej rodzinie, tutaj e, Shihanowi za przygotowania i mojej dziewczynie.
Pięknie. Tym miłym akcentem. Trzymajcie się. Na razie.
Dziękuję.
Mamy to.
W miarę spoko?
Zajebiście, no.